Ym, o, otóż, proszę Państwa, chcielibyśmy Państwu przedstawić grupę zatytułowaną mister Dex. Posłuchajmy fragmentu piosenki.
Mi daj.
A oto kolejna piosenka grupy mister Dex. Posłuchajmy do kompletu kolejnego fragmentu piosenki grupy mister Dex.
Zobaczymy.
Nie no, panie geniu, puść pan więcej!
Hej chłopaki i dziewczyny, posłuchajcie, co to jest? Wszyscy przecież ich lubimy, to najnowszy mister Dex. Już niedługo, czy to wiecie, w każdym sklepie ich znajdziecie. Mówię wam, piosenki fest, to najnowszy mister Dex.
Tańcz, tańcz, ziemi nie tykaj, jak motyle tańcz. Tańcz, tańcz, niech cię poniesie disco, dance i rap.
Tańcz razem z grupą mister Dex.
Czerwone róże daję ci, czerwone róże. I proszę, żeby miłość ta trwała najdłużej. Czerwone róże daję ci, czerwone róże. I pragnę, żeby miłość ta przetrwała burzę.
Już niedługo mister Dex to mój świat.
Baju, baj, baju, baj, jesteś dla mnie naj. Baju, baj, baju, baj, moja mała. Baju, baj, baju, baj, tylko siebie mi daj. Baju, baj, zobaczymy dziś raj. Baju, baj, baju, baj, tylko siebie mi daj. Baju, baj, zobaczymy dziś raj.
mister Dex, najnowsza kaseta, już pod koniec marca będziesz mógł ją kupić.